Przez dwadzieścia dwa lata Weronika była niewidoma. Oto opowieść Weroniki, która doświadczyła cudownego uzdrowienia. Noc była cicha i spokojna, gdy przyszłam do salonu, szukając ulgi dla mojej gorącej duszy. Usiadłam w fotelu naprzeciwko krzyża i zaczęłam rozmawiać z Jezusem, jak zawsze, prosto z mojego serca. Nie znałam modlitwy na pamięć, więc to, co wyrażałam, przychodziło prosto z mojego wnętrza. Nawet podczas odmawiania Ojcze Nasz czułam, że słowa, które wypowiadam, są moimi własnymi, wypełnionymi uczuciami. Siedziałam tam, ofiarowując Jezusowi każdą radość i każdą łzę. Wiedziałam, że On doskonale zna moje przeżycia. Moja miłość do Niego była nieopisana. Największą radością było dla mnie powierzenie Mu każdej codziennej sprawy, różnych sytuacji i bliskich osób. Potem pytałam Go, co o tym myślisz? Jak możesz mi w tej sprawie pomóc? Nieświadoma upływu czasu, w pewnym momencie zauważyłam coś niezwykłego. Moja twarz zaczęła mnie palić z gorąca. Ogarniało mnie coraz silniejsze światło. Byłam przestraszona na początku, a moje serce biło jak młot. Następnie dostrzegłam postać mężczyzny w świetle. Był to Jezus. Widziałam go, ale był on otoczony tak wielkim światłem, że miałam tylko świadomość Jego obecności. Jezus wyciągnął do mnie ręce i powiedział: Chodź, wstań i módl się ze mną. W tym momencie ukazała mi się wioska, położona na wzgórzach. Byłam zdezorientowana, ponieważ nie rozpoznawałam tego miejsca. Zobaczyłam kościół z dwiema wieżami, a na każdej z nich krzyż. Widziałam trzy okna w arkadach oraz witraż po prawej stronie, przedstawiający zwiastowanie. Chociaż podróżowałam z mężem Aleksem do wielu miejsc, takich jak Izrael, Lourdes i Fatima, nigdy wcześniej nie widziałam tego kościoła ani tej wioski. Jezus spojrzał na mnie, uśmiechnął się i powiedział: Medjugorie, tam dam ci światło i pokażę drogę. Nagle zniknął, a ja siedziałam w fotelu, zdezorientowana i niewidoma.
Próbowałam zrozumieć, co się stało i co to może oznaczać. Alex znalazł mnie płaczącą z radości. Był zaniepokojony moim stanem. Przekazałam mu wiadomość o tym, co się wydarzyło. Jezus przyszedł do mnie i powiedział, że powinniśmy jechać do Medjugorie, modlić się z Nim i że tam dostanę światło i wskazówki. Rozpoczęliśmy poszukiwania, dzwoniąc do biur podróży. Ale wszędzie słyszeliśmy to samo. Nikt nie słyszał o Medjugorie. Ta mała wioska nie znajdowała się na żadnej mapie ani w przewodnikach turystycznych. Byliśmy zdezorientowani, ale po dwóch tygodniach otrzymaliśmy wiadomość od przyjaciela, który wrócił z Medjugorie. Był zachwycony i opowiadał nam o Matce Bożej, ukazującej się kilku młodym osobom. Ta mała wioska nosiła nazwę właśnie Medjugorie. Zorganizowaliśmy formalności wizowe i wsiadając do samolotu wyruszyliśmy do Medjugorie. Po przyjeździe wynajęliśmy samochód i zaczęliśmy zwiedzać wieś. Alex patrzył uważnie i nagle zawołał: Weronika, jesteśmy na miejscu. To jest ta wioska. Kościół z dwiema wieżami, wielkim krzyżem na szczycie góry. Wygląda dokładnie tak, jak opisałaś. Byliśmy tak podekscytowani jak dzieci, siedząc w samochodzie. Alex opisywał szczegółowo wioskę, a ja chłonęłam każde jego słowo jako potwierdzenie mojej wizji. Jezus nie zawiódł mnie. Przez dwa dni, trzymając się ramienia Alexa, przemierzałam Medjugorie i wzięłam udział we wszystkich proponowanych przez parafię wydarzeniach. Mieszkaliśmy u rodziny Miri Ostojić i słuchaliśmy z podziwem ich świadectwa, jak starają się żyć według orędzi Matki Bożej. Trzeciego dnia Mira zaprowadziła nas do Wicki, która przemawiała do grupy pielgrzymów w różnych językach. Alex starał się chronić mnie przed tłumem, ale byliśmy tak ściśnięci, że nie mogliśmy się poruszyć. Nagle Alex, zaskoczony tym, co widzi, powiedział szeptem: Weronika, Wicka patrzy na ciebie. Uśmiecha się do ciebie. Uśmiecha się również do mnie. To było niesamowite, że w obecności pięciuset ludzi Wicka nie przestawała wysyłać uśmiechów do mnie. Alex opisywał mi wszystko, co się działo, a ja pragnęłam zobaczyć Wickę. Nagle poczułam dłoń na swoich oczach. Osłupiała, skupiłam się na słuchaniu obcego języka, który słyszałam wcześniej. To był głos Wicki. Przyszła modlić się za mnie, za moje piękne niebieskie oczy. Po długiej modlitwie Wicka zdjęła dłoń i poczułam, że moje prawe oko odzyskuje wzrok.
Krzyknęłam z radości. Widzę! To nie był sen. Wszystko działo się naprawdę. Pierwsze, co zobaczyłam, to twarz Wicki i jej promienny uśmiech. Jednak ta wizja trwała tylko chwilę, gdyż Wicka przyciągnęła mnie do siebie i objęła. Jej czułość sprawiała, że czułam się, jakbym dotykała nieba. Aleks płakał z radości. Odzyskałam wzrok. Wieść o tym rozeszła się w ekspresowym tempie. Po wieczornej mszy świętej ojciec Sławko poprosił mnie, żebym podeszła do ołtarza i odmówiła Magnificat przed pełnym kościołem. Miał rację. Stałam się chodzącym Magnificat, nie przestając dziękować Bogu za przywrócenie mi wzroku. Nie spodziewałam się takiego cudownego uzdrowienia. Jezus nigdy nie daje fizycznego uzdrowienia, nie dotykając jednocześnie całości osoby. Jego dary są skierowane ku uzdrowieniu duszy, które trwa wiecznie. Nieustannie powtarzam sobie słowa, które usłyszałam tamtej nocy w Margate. Tam dam ci światło i pokażę drogę. Skacząc z radości i tańcząc na ulicy, Weronika zawołała w podzięce. Ona, która była niewidoma, mogła widzieć. Do dziś jest przepełniona taką radością z miłości Boga, że nie może się powstrzymać przed wyciągnięciem ręki i kochaniem wszystkich wokół siebie. Następnego dnia po uzdrowieniu Weronika i Aleks wzięli udział w wykładzie księdza Swentozare Krelewicza w żółtym budynku za kościołem. Podczas wykładu, ku zaskoczeniu Weroniki, obraz Gospy na frontowej ścianie ożył. W pokoju zapanowała cisza. Wydawało się, że wszyscy widzieli, że coś się dzieje. Wtedy Weronika zobaczyła, że Matka Boża trzyma w dłoniach coś ciemno-niebieskiego. To był kontynent afrykański. Co to mogło znaczyć? Modlili się. Kiedy następnego dnia siostra Emmanuela przemawiała, wszystko stało się jasne. Zostaliśmy wezwani do szerzenia orędzi Matki Bożej w Afryce. Miłość Boga jest największym darem, jaki możemy otrzymać, a jej głębia przekracza wszelkie nasze ludzkie wyobrażenia. Bóg, który jest naszym Stwórcą, zna nas lepiej niż my sami siebie znamy. Wie, czego najbardziej potrzebujemy i z miłością troszczy się o nasze życie, zarówno to duchowe, jak i cielesne.
Od początku stworzenia człowieka Bóg nieustannie okazywał swoje pragnienie, aby być blisko nas i by każdy z nas mógł cieszyć się pełnią życia, pokoju i zdrowia. On pragnie uzdrawiać nie tylko nasze ciała, ale przede wszystkim nasze dusze, ponieważ to dusza, nasza wewnętrzna istota, jest tym, co nadaje sens naszemu życiu i łączy nas z Nim. Pismo Święte jest pełne świadectw Bożej troski o ludzi, o ich życie i zdrowie. Jezus Chrystus, który przyszedł na świat, aby nas zbawić, przyniósł uzdrowienie tym, którzy cierpieli na choroby ciała i duszy, ukazując w ten sposób nieskończoną miłość Boga. Każde uzdrowienie, jakiego Jezus dokonał, było znakiem Jego współczucia i troski, ale także przypomnieniem, że Bóg pragnie dla nas nie tylko zdrowia fizycznego, ale i duchowego. Nie przyszedłem wzywać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników, mówi Jezus. Te słowa pokazują, że Jezus szuka nas tam, gdzie jesteśmy słabi, zranieni, zagubieni. Pragnie nas uzdrowić swoją miłością, która przenika do głębi naszego istnienia. Bóg uzdrawia nas swoją miłością, ponieważ wie, że życie człowieka nie może być w pełni szczęśliwe, gdy cierpi on z powodu grzechu, lęków czy zranień przeszłości. Jezus pełen łagodności przychodzi do nas z zaproszeniem: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. On wie, że potrzebujemy ukojenia, że nasze serca są czasem obciążone lękami, bólem, poczuciem winy czy samotnością. Bóg nie chce, byśmy cierpieli w oddaleniu od Niego. On pragnie, byśmy przychodzili do Niego ze wszystkim, co nas trapi, byśmy powierzyli Mu nasze troski, wiedząc, że jest w stanie uzdrowić nasze rany. Miłość Boga jest uzdrawiająca. Każdy, kto z wiarą i otwartym sercem przychodzi do Boga, może doświadczyć Jego uzdrawiającego dotyku. Ten dotyk może być zarówno duchowy, jak i fizyczny. Kiedy pozwalamy, aby Boża miłość przemieniała nas od środka, doświadczamy głębokiego pokoju, który uzdrawia nasze myśli, emocje i relacje. Bóg, który nas stworzył, wie, że nasze serca potrzebują uzdrowienia.
Często nosimy w sobie ból przeszłości, zranienia, które wpływają na nasze postrzeganie siebie, innych i Boga. Boża miłość przenika przez nasze zranienia i oczyszcza nas, abyśmy mogli zobaczyć siebie jako umiłowane dzieci Boże. Oczywiście Bóg troszczy się także o nasze ciało. Jezus leczył chorych, uzdrawiał niewidomych, paralityków, trędowatych i nie czynił tego tylko dla cudowności samych uzdrowień, ale aby pokazać, że Bóg naprawdę troszczy się o nas całościowo. Nasze zdrowie fizyczne jest dla Boga ważne, ale wie On także, że pełnia zdrowia płynie z pokoju ducha. Dlatego Jezus uzdrawiał najpierw serca, przebaczał grzechy, przywracał godność i pokój, a potem ciała. To przypomina nam, że Bóg pragnie dla nas uzdrowienia w całej naszej osobie, które obejmuje zarówno nasze ciało, jak i duszę. Nasz Bóg jest Bogiem opieki. On czuwa nad każdym z nas w każdym momencie naszego życia. Psalmista mówi: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Bóg jest naszym przewodnikiem, który zna każdą ścieżkę, na którą wkraczamy. On jest blisko nas, nawet wtedy, gdy przechodzimy przez trudne chwile, nawet w chwilach, gdy wydaje się, że nie ma Go przy nas. Bóg jest zawsze wierny, nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Jego miłość jest niezachwiana i niezmienna, bez względu na to, co przeżywamy. Ta pewność Bożej opieki daje nam odwagę, abyśmy zaufali Mu w każdej sytuacji, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się trudne i niepewne. Bóg opiekuje się nami w sposób szczególny przez sakramenty, które są źródłem łaski i uzdrowienia. W sakramencie pokuty Bóg obdarza nas przebaczeniem, uzdrawia nasze dusze, przywraca nam pokój i nowe życie. W Eucharystii, która jest największym sakramentem, Jezus oddaje nam swoje ciało i krew, aby nas pokrzepić i wzmocnić w naszej drodze. Eucharystia jest dla nas duchowym pokarmem, który odnawia nasze siły, jednoczy nas z Bogiem i daje moc do stawiania czoła trudnościom życia. Przez sakrament namaszczenia chorych Bóg otacza swoją szczególną opieką tych, którzy cierpią na ciele i duszy, niosąc im ulgę i pociechę. Bóg chce, abyśmy żyli pełnią życia, w zdrowiu i pokoju, a Jego miłość jest dla nas najdoskonalszym lekarstwem. Kiedy z wiarą przyjmujemy Jego miłość, doświadczamy przemiany, a nasze serca napełniają się radością, pokojem i nadzieją.
Jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, który jest miłością. A kiedy otwieramy się na Jego obecność, stajemy się pełni tej miłości i możemy dzielić się nią z innymi. Każdego dnia Bóg opiekuje się nami, czuwając nad naszym życiem i nad wszystkim, co nas spotyka. On jest przy nas w naszych radościach, troskach, sukcesach i upadkach. Nie ma takiej sytuacji, w której Bóg by nas opuścił, ponieważ Jego miłość jest nieustająca. Jezus powiedział: Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Te słowa przypominają nam, że Bóg jest zawsze obecny, że nigdy nie jesteśmy sami. Warto więc pamiętać, że Bóg nie tylko pragnie uzdrowić nasze ciała, ale przede wszystkim nasze serca i dusze, ponieważ to właśnie tam rozpoczyna się prawdziwe uzdrowienie. Bóg jest naszym najlepszym lekarzem, który zna wszystkie nasze potrzeby i pragnie, abyśmy z ufnością oddali Mu nasze życie. Niech więc Jego miłość prowadzi nas każdego dnia, abyśmy mogli doświadczać Jego pokoju, zdrowia i pełni życia, a Jego obecność niech będzie dla nas pociechą i źródłem nadziei. Amen.